Ja jestem Kacper Michalik.
Ja jestem Natalka Michalik.
A kto wam tak ładnie te buźki pomalował?
My sami.
My sami.
A czym?
Taką gumką mam tu ją w kieszeni, która zaraz wyjmę. Taka gumka.
Aha.
Pozdrawiamy naszą całą rodzinę z Wyszkowa i z innych miast. Całą rodzinę pozdrawiamy. Tata, no jest w Warszawie.
Zapraszam przedstawicieli lokalnych władz miasta oraz przede wszystkim pana burmistrza Adama Mroza na scenę.
Dzień dobry, witam wszystkich wyszkowian, witam wszystkich gości, witam wszystkich tych, którzy przyczynili się do zorganizowania otwarcia, inauguracji Mistrzostw Europy w Wyszkowie.
Panie prezesie, jak się podoba strefa kibica w Wyszkowie?
Myślę, że bardzo fajnie. Jest to po raz pierwszy coś takiego w Wyszkowie. Impreza największa jak do tej pory, która się odbyła. No i myślę, że w Wyszkowie jest dla nas fantastyczną sprawą, że coś takiego jest. Miejmy nadzieję, że zabawa będzie dobra, no i wynik będzie dobry.
Pan fachowiec od futbolu, jaki wynik dzisiaj pan typuje w meczu Polska-Grecja?
No ja oczywiście jestem optymistą, jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz i jak nie dzisiaj, to kiedy? Myślę, że 2-0.
Widzę, że cała rodzina pięknie kolorowo ubrana. Czy państwo po raz pierwszy na takiej imprezie?
Nie.
A pierwszy raz gdzie?
Pierwszy raz tutaj.
Panie i panowie radni z Rady Miejskiej w Wyszkowie, dzisiaj w kolorowych, pięknych koszulkach. Rozumiem, że kibicujecie państwo?
Polska, Polska, Polska.
Jaki wynik państwo typujecie?
2-1 dla Polski.
Ja również. Od rana
Zwycięstwo, ale tak szczegółowo to nie potrafię.
1-0 Polska, 1-0.
3-1. 3-1. Dajmy gościom jedną bramkę. Ale na końcu.
Jest sensem życia, a wy skarbem kibica. Nie obchodzi mnie repertuar kin, możesz iść jak chcesz na film z byle kim.
Kibice piłki nożnej na co dzień, czy dzisiaj tylko specjalnie na strefę?
Na co dzień, tak, na co dzień.
Komu kibicujecie?
Ja Realowi.
Manchester United.
Jaki dzisiaj wynik meczu?
No ja obstawiam, że jednym golem powinniśmy wygrać.
3-1 dla Polski, Lewandowski hat-trick.
Polska! W całej historii.
Cieszą się Polacy, cieszy Ukraina, że tu dla nas wszystkich Euro się zaczyna, że tu dla nas wszystkich Euro się zaczyna. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Nasi dzielni chłopcy to biało-czerwoni, wygrać im się uda, ucieszy się smuda. Wygrać im się uda, ucieszy się smuda.
Realnie i optymistycznie, no to 1-0 by wystarczyło. 1-0 dla Polski.
W całym turnieju?
W całym turnieju? No niech chociaż zrobią 4 mecze, to będę zadowolony.
Dobrze, powiedzcie, czy są jakieś wspólne cechy pomiędzy, nie wiem, boksem K1 a piłką nożną?
Eliminacyjnej. Czasami
Na pewno trzeba dużo pracy włożyć w każdy sport. I to jest, myślę, ta kwestia, która
Z każdym następnym dogrywa się, zgrywa, zdobywa kolejne doświadczenia, potrafi.
Dobrze, powiedzcie, jak oceniacie takie inicjatywy jak
dzisiejszy mecz? Wydaje mi się to raz, że walka z przeciwnikiem, ale przede wszystkim
Na pewno to jest coś dobrego, łączy ludzi, wiele ludzi przychodzi, żeby obejrzeć mecz, no, bawić się wspólnie.
Fabio Capello nie poprowadzi.
Państwo rodzinnie dzisiaj na meczu?
No tak, tak.
Tak, Synów nie ma, ale dojdą.
Kibicujemy.
Na co dzień jesteście Państwo kibicami piłki?
No tak, Polski, a i Legii. No i Bugu Wyszków.
Oczywiście. Jaki dzisiaj wynik?
No wygramy, mam nadzieję, że przynajmniej 1-0.
Nadzieje są duże, ale jak kolega mówił, że mecz jest otwarty, także jedna brameczka powinna być na naszych.
Panowie, jaki wynik dzisiaj meczu?
1-0 dla Polski!
Dla
Tronik, który wnosi tutaj element bardziej współczesny. Razem tworzą utwór oparty na motywach utworu Fryderyka Chopina.
Potrafimy się zjednoczyć i zbudować naprawdę wiele znakomitych rzeczy.
Za chwilę hiszpański arbiter Carlos Velasco Carballo wraz z Roberto Alonso Fernandezem i Juanem Carlosem Jimenezem wyprowadzi obie jedenastki. Rozgrywali gdzieś ten mecz w swoich głowach. I teraz jak Polska długa i szeroka, bądźmy wszyscy razem w tym uniesieniu. Jeszcze Polska nie zginęła. Wygrać w tym meczu otwarcia w wielkiej imprezie. Nie udało się ostatnio, ale kiedyś musi być tego kres. Wierzę, że dzisiaj to nie! Ależ było blisko. Kapitalny strzał Murawskiego. Halpiak.
Stefana do północnej. No mógł tutaj lepiej się zachować, przewrócić się i prawdopodobnie sędzia podyktowałby rzut wolnego.
A teraz błąd będzie bramka. Tak jest. Jeden jedyny błąd i proszę bardzo, ten, który wszedł. Ma niewiele czasu na to, żeby zebrać się gdzieś w sobie i spróbować obronić ten strzał Karagunisa.
Oby to dla nas był taki punkt zwrotny dzisiaj.
Zwrotny.
Warunek jest jeden, żebyśmy nie stracili bramki.
Przykręt. Dotknął murawy, przeżegnał się Przemek Tytoń. 71. minuta. Tytoń i Karagunis, a za Tytoniem ściana nasyp fragment. Karagunis, W 78 z Niemcami, a dziś z Grekami. Różne losy tego spotkania. Zaczęliśmy pięknie, potem graliśmy z przewagą jednego zawodnika, a potem gdzieś to wszystko się odwróciło, ale myślę, że Grecy pokazali dzisiaj, że to nie...
Panowie, jakie wrażenia po meczu?
O kurczę! Nie wiem, pan mnie zaskoczył, niewiele pamiętam.
Wynik zadowalający? Dziewczyny.
Trochę rozczarowanie, ale dobrze, że jest remis chociaż.
Jest dobrze, czekamy, teraz będzie remis Rosja-Czechy. Jesteśmy cały czas w grze. Trzeba wierzyć i wierzyć.
Brawo, Przemek! Było super, no. Ale no niestety drugi, trzeci mecz się na pewno uda.
A jak impreza w Wyszkowie?
W Wyszkowie, szkoda, że jeden dzień, ale było super.
Z wyniku zadowoleni?
Z wyniku? Średnio.
A impreza w Wyszkowie podobała się?
Impreza jest ok, super, ale wynik mógł być lepszy. Zawsze z Grecją wygrywaliśmy. Nie udało się, no cóż. Zremisowaliśmy pierwszy raz. Zremisowaliśmy. No co, rodziców, mamę, tatę i żonkę moją kochaną i córeczkę Maję. Pozdrawiam cię, Maju.
Moving up, moving down, keep turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, drum, drum.